Everybody get your fucking hands up.
Sheriff? They want you down at the cemetery.
Today in the cemetery, somebody dug up a coffin. It was a coffin of a nine-year-old girl. You've come back to us, Michael.
When are they going to realize that she is not him? She's just a child.
They know that Michael Myers is her uncle and that she attacked her stepmother. That's why they fear her, especially on Halloween. You're afraid. You're afraid the whole thing might start to happen again. How many people did he kill last year? Have you forgotten? But you never looked into his face, did you? You never saw his eyes. You never saw that nothing, no expression, blank. My memory goes back twelve years. I prayed that he would burn in hell, but in my heart, I knew that hell would not have him. Michael Myers is outside.
National Guard will take him to a maximum security facility, where he'll stay till the day he dies.
He'll never die.
Witam agenci serdecznie, Resil się kłania i dzisiaj, cóż, po paru tygodniach właściwie, bo nie można powiedzieć tutaj o miesiącu przerwy, yy, ale powracamy do recenzji filmów i po filmie z serii Piątek trzynastego, bodajże dwójka omówiona została, yy, to wracamy do Michaela Myersa i Halloween.
Ostatnio omawialiśmy sobie czwóreczkę, teraz jedziemy dalej, ponieważ po pierwsze, a, kończy się rok, w przyszłym roku wychodzi Halloween Ends, więc przyda się wszystko zamknąć w ładnej klamrze. B, zostały nam remake'i, a one też podnoszą trochę ilość filmów, które będę, trzeba, będę musiał zrobić. A C, no to jednak jest Halloween, a Halloween jest czymś, co w moim Twitchu zauważycie na prawie każdym kroku. Jest, z, y, są obrazy, y, są, jest na wszystkie te regulaminy, nieregulaminy. Wszystko stworzyła co prawda Arbuziak, ale y, przedstawiają one Myersa. Wracając, Halloween pięć, Zemsta Michaela Myersa. Michaela Myersa. No wiecie, Halloween przyzwyczaiło nas do postaci Laurie Strode. Uważam, że Jamie, bo ta już sobie przypomniałem jej imię, jest y, y, też w miarę pięk-, y, pięknie przedstawioną postacią. Y, w Halloween cztery zagrała ona postać kolejnej Laurie, która y, boi się tym razem swojego wuja Michaela, więc y, i ucieka przed nim. W rezultacie pod koniec okazuje się, że z niewyjaśnionych dla nas przyczyn kogoś zabiła. Ale czemu? Leslie, czemu ona zabiła? No, okazuje się, że w tym filmie możemy określić, że Michael Myers po tym jak spadł w czwórce w głąb jakiejś starej kopalni, nie kopalni, yy, nawiązał więź z Jamie i po prostu chciał... Yy, to, to on przemawiał, a nie ona. Ale sam Michael Myers też powraca, więc y, co tutaj jest grane? No otóż okazuje się, że Jamie i Michael mają y, powiązanie ze sobą i okazuje się, że ona jest jedyną osobą, która da radę powstrzymać morderczy zapał Michaela. Doktor Loomis to dostrzega i tutaj próbuje użyć tego, tej więzi, którą ona ma z Michaelem, żeby powstrzymać Michaela wreszcie raz na zawsze i spróbować mu ostatni raz dać mu szansę, żeby mu pomóc i tak naprawdę powstrzymać to, przed czym on dąży całe życie, czyli przed zabiciem Laurie Strode. Więc coś tam o niej mamy w wiadomości. Hmm. Jest pokazane, że Michael ma tutaj taki znak. Okazuje się, że zaczyna krążyć pogłoska o tym, że Michael jest przeklęty i że to jest jakaś klątwa nałożona, jakieś przekleństwo na niego jest nałożone i że to jest jakiś demon, który nim steruje. To jest według mnie bardzo naciągana teza i według mnie szkoda, że to wprowadzili.
Aczkolwiek no mieli takie prawo, no. Pamiętajcie, że w tamtych latach ludzie bardzo, ale to bardzo bali się demonów. I w sumie nadal zdarzają się osoby, które się takowych boją, aczkolwiek jest ich już coraz mniej. A najnowsze Halloween yy, dało pod wątpliwość, że Michael jest przekleństwem. Yy, na pewno ujęli, że nie jest człowiekiem, ale na pewno nie ujęli go mianem przeklętej osoby. Bo tak, yy, teza o tym, że Michael jest boogeymanem, yy, zaczyna mieć coraz więcej sensu. I twórcy oryginalnej yy, części yy, poszli właśnie w tym kierunku. Według mnie był to kierunek nie tyle zły, co według mnie dość niepotrzebny. Ja rozumiem, że Michael jest postacią nadprzyrodzoną, wszyscy to kumamy. My, my ci, co oglądamy ten film. No i wielka szkoda, że wprowadzono jeszcze, że on jest przeklęty, co czyni go wręcz postacią trochę tragiczną. Bo wygląda na to, że Michael robi wszystko wbrew swojej woli. A to jest generalnie trochę już odmiana, można by rzec, niewolnictwa. Więc Michael tak w teorii nie jest sobą, prawda? Tutaj akurat jest według mnie to dość sporym minusem, ale fabuła nie jest taka, Michaela jest coraz więcej, a co więcej w jednej ze scen widzimy, że Michael w ostatniej chwili przed morderstwem tej małej się pohamowuje i na chwilę się powstrzymuje. Co więcej, my możemy zobaczyć twarz Michaela, zobaczyć jego spojrzenie, nawet łzę, którą Michael puści, wypuścił, więc dziewczynka ma na niego dobry wpływ. Problem polega na tym, że demon też niestety ma na niego wpływ i, i to powoduje kolejne dramaty. Koniec końców Michael trafia do więzienia, a to, co się dzieje później i w tego trakcie, to polecam wam obejrzeć na własną rękę. Koniec końców Michael przetrwał jak zawsze i generalnie no koniec filmu może was nieźle zaskoczyć. Hmm. Obsada aktorska się nie zmieniła w żadnym wypadku. I tutaj y, jak najbardziej y, Jamie została zagrana w sposób wręcz idealny y, według mnie, ponieważ ona jest postacią w miarę nową, świeżą dla tej serii wtedy, to y, była ona Na pewno było sporo obaw co do niej. Ja widząc ją w części czwartej miałem obawę, że to będzie kolejna Laurie Strode, ale jej, jej telepatyczna więź z Michaelem Myersem spowodowała, że stała się ona dla mnie bardziej interesującą postacią, a jej zachowanie wynikające z tej więzi jest y, takie, że raz przemawia przez nią ona i przez, Michael, przez Michaela przemawia właśnie Jamie, a raz przez Jamie przemawia Michael Myers. Więc to jest według mnie super, ponieważ y, nigdy nie mamy pojęcia, kto jest silniejszy. Oni są mniej więcej na sobie równi, więc y, myślę, że tutaj akurat y, jest to świetnie zbalansowane. No oczywiście nasz y, stary dobry aktor w roli Michaela Myersa jest to jak najbardziej y, mm, dobrze zagrane. Michael jest takim milczącym zagrożeniem dalej. Y, co prawda już powoli zaczyna nudzić to, ale na szczęście Michael nam to rekompensuje tym, że ofiar jest więcej, jego jest więcej, a przede wszystkim Michael y, zaczyna widzieć wszystko oczami kogoś. Co oznacza, że po prostu ma większe możliwości, a sama jego metoda mordowania zmienia się z biegiem czasu, co zresztą dobrze widzimy. No oczywiście jest stary doktor Loomis, już chodzący trochę z laską, więc już staruszek, no to nasz doktor Loomis jak najbardziej jest yy, jak zawsze na propsie, jak zawsze próbuje powstrzymać Michaela, ale teraz stara się znaleźć na to też trochę inne metody, co jest według mnie dobre, bo doktor Loomis też rozumie sprawę i uczy się na tym, uczy się zarówno od Jamie, jak i od Michaela, że Michael, że powstrzymać Michaela nie jest, jest łatwo, a zabicie go może nic nawet nie dać. Yy, więc tu akurat wielki plus dla doktora Loomisa i jego postaci. Aktor świetnie rozegrał jego sceny, emocjo- mniej lub bardziej emocjonalne. Nie były już trochę drewniane yy, i tego, i wychodziło na takiego trochę komicznego doktora, yy, zdesperowanego nawet, a nawet mającego obsesję na punkcie Michaela, yy, co na bardzo mądrego, dobrego człowieka, który próbuje wyjść yy, obronną ręką z każdej sytuacji. Hmm. To teraz same postacią mówimy. No Michael to Michael, chodzące zagrożenie yy, i można powiedzieć, że yy, pojawiający się znikąd Boogeyman. Niestety jego podejście do tego, że niby byłby przeklęty, jest według mnie dosyć słabe, ale, ale jednak legenda Michaela jest utrzymana w dobrej yy, wersji. Jamie, yy, no cóż, yy, nowa postać, nowe możliwości, ale myślę, że dość ciepło przyjęta.
A same recenzje Halloween pięć są znakiem, że, mm, że Jamie jest dobrze przyjętą postacią. Doktor Loomis, no oczywiście, doktora Loomisa nie mogło zabraknąć u, w Halloween, yy, tak jak w, był wspomniany przez yy, doktora Startime'a w Halloween z dwa tysiące osiemnastego, pokazany w Halloween Kills yy, w dosyć krótkich scenach, ale jednak był. Yy, legenda doktora, tak samo jak legenda Michaela, nie, nie bleknie i doktor Loomis dalej gra pierwsze skrzypce. Jest parę postaci pobocznych, ale yy, nie są już one, powiedzmy, trochę warte omówienia. Klimat i strach. No cóż, klimat nocy Halloween, jak zawsze, ale filmy z serii Halloween już nas do tego przyzwyczaiły. Yy, Sam Michael jest przedstawiony tam w roli właśnie tego przemieszczającego się zagrożenia, a, a noc Halloween tylko dodaje klimatu. Strach. No cóż, strach w Haddonfield zaczyna panować już cały czas. Michael cały czas grasuje, doktor Loomis dwoi się i troi, żeby to powstrzymać. Ale nie zawsze daje, nie, nie, nie daje rady, bo nie jest już też w sile wieku, nie? Ym, więc strach też możemy odczuć, kiedy, zwłaszcza kiedy pojawia się Michael. Yy, bo to jest istny potwór. Yy, no i tak, w podsumowaniu tak, fabuła, no taka sobie. Yy, trochę mnie gryzie fakt przekleństwa Michaela Myersa. Obsada aktorska dobra, aktorzy wiedzieli, do czego grają i super im znowu wyszło, zrobili znowu kawał dobrej roboty. Bohaterowie, bohaterowie świetnie, od, świetnie zagrani, cały czas było mało, a kiedy film się skończył, to aż żal mi było, że to już koniec. Klimat i strach, klimat zachowany z poprzednich części, pomijając trójkę. Oczywiście nijak nie mają się do jedynki legendarnej już wręcz, ale utrzymane w bardzo fajnej tonacji. Strach jak zawsze wspaniały i pięknie, i pięknie zbalansowany. Ogólnie film razem z tym minusem fabularnym dostaje ode mnie osiem na dziesięć. Jest wart obejrzenia, trochę oklapł od czasu, kiedy tylko Michael był zagrożeniem i tak na dobrą sprawę nie było mowy o żadnym przekleństwie, więzi telepatycznej czy innej rzeczy, ale myślę, że telepatyczna więź między Jamie a Michaelem dała nam trochę takiej nowej świeżości, takiego nowego klimatu, którego potem zresztą wprowadził Piątek trzynastego, ale oni wprowadzili to w gorszym stopniu, zresztą o tym też sobie pomówimy w następnym od-, następnych odcinkach.
A tymczasem jak myślicie, jak oceniacie ten yy, yy, Halloween pięć Zemsta Michaela Myersa? Następnym razem przyjrzymy się z przekleństwie Michaela, Michaela Myersa i piszcie w komentarzach. I oczywiście pora na reklamy. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lat. Mm, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, mile widziany. Followa na Instagramie, Twitchu, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Sheriff? They want you down at the cemetery.
Today in the cemetery, somebody dug up a coffin. It was a coffin of a nine-year-old girl. You've come back to us, Michael.
When are they going to realize that she is not him? She's just a child.
They know that Michael Myers is her uncle and that she attacks her stepmother. That's why they fear her, especially on Halloween. You're afraid. You're afraid the whole thing might start to happen again. How many people did he kill last year? Have you forgotten? But you never looked into his face, did you? You never saw his eyes. You never saw that nothing, no expression, blank. My memory goes back twelve years. I prayed that he would burn in hell, but in my heart, I knew that hell would not have him. Michael Myers is outside.
National Guard will take him to a maximum security facility, where he'll stay till the day he dies.
He'll never die.